Wracamy do skoków. Tu już nie wiem, czy to jest stacjonatka, czy kawaletka. Bardziej już taka kawaletka, a w sumie stacjonatka. Ale no jak mówiłam, stacjonatka, kawaletka. Ale bardziej stacjonatka. Mam mega też brudnego drąga. No, ostatnio byłam na dworzu. Normalnie byłam. A teraz znowu jest, no już mokro i tyle. No co. Ale już od razu galopu. Masz na dziurę. I dalej galop, galop. Ja się ogólnie mega trochę, jakby się trochę boję, że znowu wlecę w jakąś dziurę. Galop! Koniu, galop, galop! Nie chcę mu się... No galop! Nie chcę mu się chyba tak galopować. Za chwilę mi zwalnia. Coś czuję, że wyłamie. Prrr. I nie wyłamał. Chwila stępa. Pójdziemy. Skoczymy sobie. O, to przeszkodę w galopu. Ale się zmęczyłam. Moja mama już chyba poszła do domu. Ale to nic. Jestem mega zmęczona w tej chorobie. Więc zaraz idę do domu. Max do 50 cm dzisiaj podskoczył. No hop. Wiem. Koniec obrażeń skoczył wstępę. On jest ogólnie kucyk arabem. W opisie ma napisane, że jest on kucykiem. Po prostu nie miałam czasu zmienić. Napisałam kucykiem, ale w sumie on jest kucyk arabem. I nie miałam czasu zmienić. Ja raczej już nie będę zmieniać. W sumie widzowie, już nie będziemy skakać raczej tamtego. Jak już pod koniec treningu, jak już schowam te przeszkody. Ej, czekajcie, zejdę na chwilę z niego. Mam takie coś. To ogólnie ja tak często skaczę. Tam mamy 30, tu 50 chyba, happy, tu 50, tu 70, coś w tym stylu. Czekajcie. Zobaczcie, czy jest moja mama. Zaraz wracam. Dobra, to była moja mama. Teraz wymyśliłam, bo mam jeszcze tam przeszkody dla psa. Tutaj sobie wbijam jednego tego, żeby widzieć, że to jest dziura. I już czekaj, moja mama mi przez przypadek zamiast tamtego wzięła ten nóż, to sobie tak postawiłam. Tak się prezentuje jedno. I nie, to nie jeszcze to jest tu jest 50, tu 30, a tu jeszcze taki kijeczek. Więc no. Skrócimy sobie już.
Wolę skrócić już wodę. I muszę bardziej uważać, bo tu jest słupek i nie chcę w niego wlecieć. A jakbym prosto w niego wleciała, to żebym się wywaliła, to jeszcze Oreo by się potknął i mogłoby mu się coś stać. Ale nic się teraz nie stanie, bo mam jeszcze latarkę w telefonie. Tak, mam latarkę i nagrywam, mam takie coś w telefonie, większość to ma. Ciu, ciu. Oreo. No, on się umie tak mniej więcej do tyłu obracać. Ciu, ciu. Galop! I od razu zagalopował. Prr, prr. Tu jest ta dziura. Oreo. Dobra. Muszę Oreo położyć. Dobra, i teraz szybko, żeby nie był mokry. Kładę drugi słupek. Bo już się z nią prawie waliłam. I to by było gorzej. Ale dobrze, bo ogólnie ogarnie, tak ma coś, że jakby się potknie, jest dziura, i włoży nogę w dziurę, jakby i jak już tak ma tą nogę, no to ogarnia i ją podnosi. Nie. I to jest właśnie w tym problem, że to jest głębsza i większa dziura. O, mojego kolegi, no jakby kolegi, nie kolegi. On mnie często wkurza. O nie. I on tu przyszedł właśnie? To jest Antek. Antek widzicie, wkurzał i mi spamował na WhatsAppie. Ogólnie chyba będę miała kanał na WhatsAppie. Też KHT Rainbow. Więc jak będę miała, to wam powiem itp. Galop! I mega ładnie teraz galopowi. Sorry, to Antka. Muszę dobrze starannie omijać tego, wiecie, tą dziurę. Hop. Dobry koń. Utrzymujemy galop, galop. Chciał przejść do kusa. Coś mu nie udało. To mi się nie udało. Muszę przez chwilę standardować pytki. I no. Na tę okazję. Idę na chwilę do tego Antka powiedzieć, żeby mnie spamował itp. Zaraz wracam. Dobra, lecimy. Galop! Zakręt! Galop, galop, galop! Hop! Dobrze! Galop! No, galop! Nie kus, galop! Szybciej!
Szybciej, szybciej. Prawie tak. Dobrze? Skoczymy 50 cm parę razy. I już kończymy. Mamy 50. Drąga ustawię. I lecimy.
Ja u wujka strzelam.
Dobra. Kus, kusuj, kusuj. Galop. Hello. On na niego dzieje tylko, żeby mówię jak galop, no dalej. I nie mam przed. Oj, oj. Już sobie nie poskoczymy, tak 50. Bo on jest niski, typę. Pa, pa.